Siemanko, GANTER w pierwszym odcinku z Supermarket Simulator. Mordeczki, powracamy, <laughs> powracamy z tą serią na mój kanał. Było 5 odcinków, ale też tam graliśmy na wersji niepełnej wersji w Supermarket. Tam graliśmy tylko na, chyba tam było angielskie, chyba nie było spolszczenia. To jest, tam nie było jeszcze pełna wersja, to jest pełna wersja. Trochę tu się pozmieniało w tym symulatorze Market. Dodali komp, to jest w trybie jednoosobowym, jest tu multiplayer. Może kiedyś, może jedynie jakieś gości zaproszą do mnie, żeby pomogli mi coś. A tak potem sam prowadzę serię. Dobra, mordeczki, zaczniemy od nowa. No tamtego save'a już straciłem tamtego. I tu mam swój save, który zostawiłem, a my zaczniemy od nowa. Nowa gra. To zostawcie to 10 łapek w górę. To jest kolejny odcinek z tej serii. Jest to subskrypcja i dzwoneczek, to zapraszam na streamy na Kick. Macie wszystko w opisie filmu. Dobra. Widzicie, jak tu się w ogóle pozmieniało. Jest tu w Polsce, jest, już nie ma, jest wszystko po polsku, bo to było wszystko po angielsku, tam nie potrafiłem angielskiego, a tutaj możemy sobie zacząć sobie już na spokojnie. Dodali, no, jak, tak, była tak, mapy nie było. Mapy, inna mapa w ogóle, w ogóle, inna mapa, w ogóle wszystko to jest nowe. Ja pograłem dużo, a teraz chcę z wami więcej z wami to zrobić. Proszę odkryć więcej tych opcji. Dobra. Tutaj mamy takie małe miasteczko. Jak widać, jest stacja, w ogóle wszystko tutaj jest. I to jest jeden plus, widzowie. W tej wersji, w tej pełnej wersji są samochody. Samochody, deskorolki, skutery, coś tam chyba jeszcze. Że można jeździć po te towary, o tam gdzieś, na tych mapach. Ale nie będę przedłużał. Mamy tak, obsług klientów 25, ale my mamy na początek 50 dolarów. I mamy, no jedynie tu mamy chyba jest panie close i open. Dobra, zapalam światełko. Widać, mamy pusto. Co to nowego dodali w ogóle, widzowie?
I licencje były, jak były, nowe. Chyba nie pojawił się nowych licencji, jak mi się wydaje. Nie dodali. Warzywa były, nie pamiętam. Już. To było pierwsze roku, to mało zagrałem. Rozbudowa to było, rekrutacja. Tutaj coś nowego w ogóle dodali. Bo tak, był na pewno magazynier, był kasjer. Pomocnik chyba nie było pomocnika, ani pracownika ochrony nie było i sprzątacza nie było. Nie było właśnie tych parę opcji. Żeby tych dwóch. Tak, nie. Trzech. Trzech opcji nie było. Było tragedia mordeczki. Magazyn był, prezentacja była. I nie było chyba cen, że może ustawiać sobie ceny, możesz ustawiać. Nie było. Rynek. Tu mamy wszystko już przyzobaczone i co to jest mąka, cukier, ja to mówiłem na co, jak mówiłem? Mówiłem? Jakoś tak mówię w pierwszym sezonie, to już drugi sezon, widzowie. Pierwszy sezonie, jak to mówię? Panzati, jakoś tak, a to jest makaron. Co tu jeszcze mamy? Wyposażenia, są dodatkowe, wiecie, półek, narożników, lodówek, kasa samoobsługowa, waga, bo warzyw też nie było, kamera, monitoringu, stolik na produkcji. Dużo tego jest. Bramka, radio, głośniki przez radio, głośniki. Co to jeszcze mamy? Bo to nie możemy, bo nie mamy odblokowanej prezentacji. Narzędzia. Tu dodali w ogóle skaner do zamówień. Tab, takie ala tablet, a ja do tego będę skaner. Skrzynkę, że mu też jakieś w ogóle są złodzieje widzowie. Złodzieje są tu w ogóle. Jak ktoś na przykład ukradnie, to mogę kijem baseballowym uderzyć, a tutaj mogę zbierać rzeczy z ziemi, jak ktoś by ukradł, nie? Pojazdy. Pojazdy też w ogóle nie było właśnie. Jest deskolorka, rower, hulajno. Nie wiem, czemu nazwali w ogóle hulajnoga, jak to jest naprawdę skuter. Ale będę mówił to skuter. Po prostu skuter, osobówka, sedan i pick-up. Wiesz, nie płaci, nie wydasz hajsu, to możecie jeździć, albo może jakieś zlecenia też to zamawia, tak jak ala Glovo zamawia, a ja mogę przywieźć. Dobra, nie przedłużajmy. Wchodzimy ceny. Trzeba ceny pozmieniać od razu. 6, na pewno ustawiamy. Czwórka. A tutaj czwórkę też damy. Piątkę.
A tu damy 3,50. A tu piątkę. Zobaczymy ustawione i teraz trzeba zamówić pierwsze produkty. Na pewno trzy kapiki. Że płatki. Fajne pieniążki zamówić na początek. No i chyba można zamówić susu. No. Że cukier puder. A nie, jednak nie mogę zamówić cukier puder, bo jest za drogie i nas nie stać. Ale zamówię sobie makaron. Te dwie rzeczy zamówimy. Rozkładamy na półkach. I otwieramy sklep. Dobra, otwieramy sklep, bo na razie i tak nic nie mam na razie do roboty. W sumie to te półki mogę przestawić inaczej. Troszeczkę przerobimy ten sklep. O, git. Miodzio, miodzio, miodzio. Dobra. No, żeby kartę przestawimy. Troszeczkę w tą. I to komputer. No i git. Tu już później, bo na to towar zbieram sobie. Dobra, sprzedajemy. Ma pierwszy produkt. Dzień dobry. Karton, nie ma problemu. Tu. Karton. Mhm. A mamy 20 dolarów uzbierane i można jakieś już nowe produkty sobie zamówić. Zamówimy sobie w sumie mąkę. Chlebek, jakby można było, tak można stać 50 dolarów. Dobra, na razie to zamówię. Co było w ogóle zamówiłem? Bo nie pamiętam. Mąkę. Mąkę zamówimy. Elegancko. Sprzedajemy produkty już. Już ktoś mąkę kupi, zajebiście. Tu powydajemy sobie troszeczkę hajsu na początku, żeby troszeczkę kupić nowe produkty. Na pewno chleb. Na olej mnie nie stać, ale na to też mnie nie stać, ale się dokupię w sumie.
A, susu. Muszę cukier. Już przyjmuję wam moi klienci. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Chleb od razu zamówię. Dobra. Cukier rozłożony. Teraz chlebunio. Pyk, pyk, pyk. Już, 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 już. Biegnę. Dobra, mamy to. Ale to nagrywałem poprzedni odcinek z tego supermarket w pierwszym sezonie. To przyjęła się ładnie, ta seria się przyjęła. Bardzo wam się ta seria przyjęła. Bardzo. I spodziewałem się tego, że wam tak seria się wam spodoba. Może jak w drugim sezonie, jak teraz wszystko jest po PLLL. Że po polsku. Pyk, pyk, pierwsze już układanie. O, jeszcze kupię makaron sobie tu kupię. To zaraz mnie nie stać na razie. Dobra, gotówką pani mówi. Dobra, pyk, proszę. O jest. Powiedzę kartą, zajebiście. Kartą. Ja tylko przyznam się tylko już olej. Olejnik. Pyk, pyk, pyk. Mamy. No wiadomo, że tutaj trzeba nam zarobić pieniążki, żeby jakieś licencje kupić nowe, albo sektor dla sobie rozbudować sklepu, pracowników zatrudnić, to trzeba poziomy powbijać. Tam mieliśmy chyba 10, prawie 10, chyba 10 chyba odcinek, nie? Z odcinek sobie, 10 level chyba w piątym odcinku, który ja pamiętam. Przecież wam powiem. O matko, więcej się nie dało wydać. Dać w sumie. Dobra. To na olej stać w sumie. Na olej już kupię. Bo było z głowy. Mam olej rozłożony. I teraz pytanie widzowie, ile trzeba zrobić na pierwszą licencję za was obsłużę, moi kochani klienci? Tu licencja. Dwie stówki tam będziemy mieli. Trzy chleby, dwie stówy, butelki wody, ser, kawa ciemna, jajka, mleko i czarna herbata.
I to będziemy musieli na następnym odcinku zrobić pieniążki na to. Na pewno. Na następnym odcinku na pewno uzbieramy pieniążki, żeby trochę tam żeby zarobić trochę i już kupić produkty. Dobra. Rozłożę mąkę do końca, jak mogę. Jedna sztuka została. Makarony nikt nie wziął, dobra. 5 zł resty, dobrze, proszę. 14, pik. Może będą się pojawiały goście na tej serii. Zobaczymy. Zrobimy okno. Pyk, pyk, pyk. Zobaczymy sobie w ustawieniach. Czy są tu jakiś interfejs. What the fuck? Co? Nie gadaj. Masz te kółeczko ta. Mogą być kwadratowe lub takie, ale wolę białe. No dobra, zapisz. Grafika tu nic nie zmienię. Tylko nie da się ustawić do tych pieniążków na PLN. Dobra. Jak to? Zapraszam do sklepu. Na razie nazwy nie mamy. No musimy naprawdę zbudować sklep, żeby chyba to nazwać, jak pamiętam. I to wiecie. Dalej nie wiem, jaką nazwę sklepu. No, może mi się coś wpadnie do głowy, może wymyślę, albo wy napiszcie w komentarzach, jak mam sklep nazwać. O! Napiszcie w komentarzach, jak mam sklep nazwać. Albo ja sam coś wymyślę, albo wy tam coś wpadnie sobie do głowy. Dobra. Żeby coś wpadło do głowy. Dzień wydatki. Będziesz otrzymywał codziennie rachunki i począwszy od dziś. Już upewnij się, że opłacisz rachunki za pomocą komputera przed ich terminem płatności. W przeciwnym razie ostatnio opłacone automatycznie. Okej. Im więcej urządzeń elektrycznych, w tym wyższe rachunki. A, okej. Spoko. Spoko loko. Teraz tak.
Tutaj nikt nie kupił. No na razie tak. Tutaj ktoś kupił, tutaj nikt nie kupił. Że taki ostatni dzień i będziemy kończyć sobie odcinek. Bo jest ten dzień tylko, to musimy mogę otworzyć, bo na razie tak nie mam nic. Sobie mogę susu dokupić. A susu tylko dokupię. Tylko praktycznie mi brakuje. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Może nam się uda w tym odcinku chociaż zrobić ten cel, że obsłuż klienta. No byłoby zajebiście. Dobra. Płatkę kupiłeś chlebek, widzę dwa razy i bez... Oj, bez reszty, zajebiście, trzeba już mi dał równą kaskę. No zajebiście, tak powinno być. Że taką kasę powinny mi dawać, a nie takie, że tyle wydawać muszę. O, elegancko. Tam mi się podoba. Dobra, ile tej mąki w ogóle nam zostało? Jedna, to w sumie ja mogę wystawić i to dać do śmieci. No teraz zbieramy sobie, jeszcze trochę zbieramy, może jutro uda się kupić nową licencję jutro. Ale zobaczymy. No też mam tutaj opcję troszkę, inaczej, też opcję bank. Możemy sobie troszkę bank, ale na razie chcę spróbować trochę sam sobie dorobić i może nam się uda do większej kwoty, gdzieś tam do 10, wziąć kredyt. Może, tak czasem tyle jak byłem, może wezmę kredyt, może. Próbuję się sam trochę rozwiązać, jak będzie ciężko i bardzo ciężko i ciężko, żeby nowe produkty uzbierać, to na pewno wezmę kredyt. A na razie nie potrzebuję. To wiecie, widzowie. Dobra. O, 23 dolary. Dobra. Ja mogę to kupić, a jeszcze nie muszę to kupywać. Tylko mogę to stąd dołożyć te dwie sztuki. I mogę susu w sumie dołożyć, bo to szyfu, no cukier, susu, cukier. Dołożę tyle. Dobra. No i też postaram się trochę na tym sobie porę trochę też na live'ach, widzowie. Żeby trochę, żeby odrobić trochę, wiesz, poogarnąć tutaj na live'ach, bo jak będzie więcej rzeczy, to na odcinkach nie będę musiał robić. No jedynie kogoś poproszę o pomoc, nie?
Dobra, pyk. Może dzisiaj się zrobił na licencję. Myślałem, że następny musimy zarobić. A jednak nie. Dobra, na pewno potrzebuję płatki. Chlebek. W sumie olej. I makaron. Dobra, git. Zamów. A może jednak będę musiał uzbierać? Zobaczymy. Ile dorobimy do końca dnia. Dobra, pyk. Dobra, to odkładam. Zaraz was obsłużę klienci, tylko zamówienia przyjmę. Stąd, przepraszam, co zamówiłem? Płatki. Pyk. Chlebek. Dobra, mogę was obsłużyć. Kartą mówisz, proszę. Sam olej, naprawdę. I to będzie grubo pieniążki. Wiedziałem. Nie miałeś 5 zł wydać same. Wskaźnik zabrudzenia. Wskazuje, jak brudny jest twój sklep. Jeśli sklep stanie się zbyt brudny, zaczniesz tracić punkty sklepowe. Okej. Dobra, sprzątamy. Nawet sobie śmieci pozbieramy. Widzowie. Bo tutaj też teraz dodali to brud, też dodali brudzenie. Dodali. I to spoko właśnie, coś takiego. No i dobra. Kup skrzynię w sklepie. A to zrobimy sobie w następnym chyba odcinku. Znaczy, żeby tak mamy koniec dnia, to sobie mogę kupić. I tak będę musiał kupić, żeby do tego momentu to będzie licencję chyba będę musiał kupić. Kup, poszerzenie, nie, pojazdy nie, narzędzia. Kup. Znaczy, jeśli to nie jest nic takiego strasznego. Dobra. Korzystanie z tej skrzyni. Przytrzymaj tab, aby otworzyć koło narzędzi i wybierz skrzynię. To wybieramy skrzynię tabem, skrzynia. I tu możecie pozbierać, możemy, o, coś takiego, o, widzicie? Możemy zbierać, a my nie potrzebujemy. Kup licencję na produkt za pomocą komputera. I to ta właśnie licencja, mówiłem kupić w drugim odcineczku. Mąka. Widzę, że mąki nie ma. Mąkę muszę dokupić, dokupiłem. Dobra, myślałem, że to w tym odcinku uda się uzbierać jakoś hajsik.
A tu jednak nie. Jest lipa. Jest Lipton. Nie mamy w ogóle którą minutę? 18. No super. No plus tamto to będę miał niecałe 23 minuty filmu. Zajebiście. Dobra, nie tak, tylko tak, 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 nie tak, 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 tak. Tak, spacja. O to, może rozwijamy. Chociaż tę stówkę zarobić, bo zajebiście by było. Trójka, tak, proszę. Złotóweczka, dobrze, proszę. Złotóweczka, 50 groszy. A to taka mogę już raz dawać. 12, tak, proszę, pyk, pyk. I gitara, stówka jest, mamy U, C, L. Dobra, mąka, sobie to rozłożę. Dobra, przyjrzymy tych klientów i zamykamy sklepik. Zakończamy do dzień. Gotóweczką, 2 złote, proszę bardzo. Zamykamy close. No i dobra, zamykamy. Jak tam dzisiaj na początku? No wydatku były, ale mało chyba. Zaopatrzenie 101, to byśmy zrobili 230 prawie. 7. Ulepszenia to też stracone było, to byśmy zarobili 260 w dzień. Ale zrobiliśmy 136 tysięcy. Już 136 tysięcy, Damian. Dobra. W tym odcinku będzie na tyle. Właśnie zobaczę jeszcze, o którego levelu mogę zatrudnić sprzątarkę, rekrutację. A, od piątego. Może jeszcze wbijemy. I zatrudnimy sprzątacza. No dobra. Panią Helenę. Dobra, mordeczki, to na tyle. Zostawcie tutaj łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Bardzo mile widziane. Do następnego. Cześć!